Świadomość jako proces emergentny. Świadomość, czyli zdolność jednostki do doświadczania samej siebie, analizowania własnych myśli oraz interakcji z otaczającym światem, jest jednym z najbardziej złożonych i intrygujących fenomenów badań naukowych. Współczesna kognitywistyka i neurologia skupiają się na zrozumieniu mechanizmów, które leżą u podstaw świadomości, oraz na wyjaśnieniu, w jaki sposób powstaje ten proces jako zjawisko emergentne, wynikające z aktywności mózgu jako całości. Jednym z najważniejszych współczesnych modeli świadomości jest koncepcja globalnego dostępu, opracowana przez Stanislasa Dehna. W swojej książce Consciousness and the Brain, Deciphering How the Brain Codes Our Thoughts, dwa tysiące czternasty rok, Dehn przedstawia świadomość jako proces, w którym informacja przetwarzana w mózgu staje się dostępna dla szerokiej sieci neuronalnej, umożliwiając jej integrację, interpretację i użycie w wielu kontekstach. Jego model globalnego dostępu opiera się na kilku kluczowych założeniach, które pomagają wyjaśnić, jak informacja przekształca się z nieświadomego przetwarzania w świadomą percepcję. W pierwszej kolejności mózg przetwarza ogromną ilość informacji w sposób podprogowy, czyli na poziomie nieświadomym. Większość tych danych nie trafia do naszej świadomości, pozostają one poza zasięgiem refleksji. Jednak niewielka część informacji, po spełnieniu określonych warunków, zostaje wyniesiona do poziomu świadomości. Dehn sugeruje, że moment ten wiąże się z aktywacją globalnej sieci neuronalnej, która obejmuje takie regiony jak kora przedczołowa, kora ciemieniowa oraz inne kluczowe obszary mózgu. Aby wyjaśnić ten proces, Dehn posługuje się metaforą rozświetlenia informacji. W tym ujęciu dane sensoryczne muszą osiągnąć pewien próg intensywności, aby mogły aktywować mechanizmy odpowiedzialne za globalny dostęp. Dopiero wtedy stają się one dostępne dla świadomości, umożliwiając jednostce świadome ich przetwarzanie. To rozświetlenie jest kluczowym momentem, w którym informacja zyskuje status dostępnej dla refleksji i działania. Niezwykle istotną rolę w tym procesie odgrywa uwaga. Dehn podkreśla, że uwaga pełni funkcję selektywnego mechanizmu, który wybiera najbardziej istotne informacje w danym momencie. Dzięki temu procesowi wybrane dane są kierowane do mechanizmów globalnego dostępu, co pozwala na ich świadome rozważenie. To właśnie uwaga umożliwia jednostce refleksję nad tymi informacjami, a także podejmowanie świadomych decyzji w oparciu o dostępne dane. Kluczowe założenia modelu globalnego dostępu. Pierwsze, informacja podprogowa, a informacja świadoma. O mózg przetwarza ogromną ilość informacji w sposób nieświadomy, tak zwany przetwarzanie podprogowe.
Jednak tylko niewielka część tej informacji zostaje wyniesiona do poziomu świadomości. O moment, w którym informacja staje się świadoma, jest związany z jej udostępnieniem globalnej sieci neuronalnej obejmującej korę przedczołową, korę ciemieniową i inne kluczowe regiony mózgu. Drugie, rozświetlenie informacji. O rozświetlenie to proces, w którym informacja staje się dostępna dla świadomości. Gdy dane sensoryczne osiągną określony próg intensywności, aktywują mechanizmy globalnego dostępu, co pozwala jednostce na świadome ich przetwarzanie. Trzecie, rola uwagi. O kluczowym elementem procesu uświadamiania informacji jest uwaga. Mechanizmy uwagi selekcjonują informacje, które są najważniejsze w danym momencie, a następnie przekazują je do świadomości, umożliwiając refleksję i podejmowanie decyzji.